O, dobrze, wreszcie dom. Po całym dniu roboty. Oj, moja kanapa, wygodnie sobie siadam, tak. O, coś bym zjadł i się napił. Co my tu mamy? Ojej, o, pyszne. A to? Jak pachnie! O, wciągnę ją na raz. O, w główce się zakręciło, to pora spać. O, dobrze, tędy, tędy, tędy. O, dobrze, dobrze, żywi. O, łóżeczko i podusia, i kołderka, o, oczka i...
Haha, to moja szansa na bycie bogatym! I siup! Au, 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 mój tyłek! Au, au, au. Dobra, szukam kwiatka. Nie ma. Muszę być cicho. Dobra, idę korytarzem. Otwieram drzwi. Dobra, śpi. Chyba to safe. Tak, jestem bogaty. Jestem bogaty.
Co? Co jest? Kto tam?
Jej, jej, jestem bogaty, jestem bogaty.
Złodziej, złodziej! Fifuń, Fifuń, bierz go!
Mam ponad milion. Jestem bogaty. A, spokojnie.
Bierz go! Kochany, chodź! Mój przyjacielu, dziękuję, uratowałeś mnie.